Mówi się, że nie ma nic potężniejszego niż idea, której czas nadszedł. W świecie, w którym ceny paliw wymykają się spod kontroli, a inflacja osiąga poziom najwyższy od czterdziestu lat, przetrwanie wydaje się niemożliwe. Ale jest to również czas dla tych odważnych, którzy nie chcą być sprowadzeni do parteru. Przedsiębiorcy biorą sprawy w swoje ręce i znajdują rozwiązania, które mogą nie tylko zaoszczędzić pieniądze na paliwie już teraz, ale także stworzyć innowacyjne sposoby na uzupełnienie dochodów, a nawet rozwinąć zmieniające życie bogactwo na pokolenia. Pozwólcie, że przedstawię Govvi, ideę, na którą nadszedł czas. Wszystko zaczęło się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku. Nagroda Nobla w dziedzinie chemii została przyznana za katalizator metaloorganiczny i to, co może zrobić dla silnika samochodowego. Katalizator ten od lat jest stosowany w celu poprawy osiągów i żywotności silnika oraz zużycia paliwa na rynku komercyjnym i przemysłowym. Teraz, gdy ceny paliwa są rekordowo wysokie, Govvi wziął tę technologię i opakował ją w tabletkę, która jest łatwa w użyciu i niedroga dla ciebie i dla mnie. Tabletki Govvi mają sens, mogą pomóc zarówno silnikowi diesla, jak i benzynowemu. Masz samochód ciężarowy, quad lub kosiarkę? Govvi to tabletka katalizatora paliwowego, która pomaga rozkładać duże, trudne do spalenia cząstki paliwa, wychwytując więcej energii z paliwa, co skutkuje maksymalną oszczędnością paliwa. Wystarczy jedna tabletka na piętnaście do dwudziestu galonów lub na pięćdziesiąt siedem do siedemdziesięciu sześciu litrów paliwa, co zostało potwierdzone przez naszych użytkowników, aby zwiększyć przebieg paliwa nawet o dziesięć do dwudziestu procent. Średnio technologia katalizatorów może zmniejszyć emisję nawet o czterdzieści procent i jest bezpieczna dzięki ponad sześciuset pięćdziesięciu milionom przetestowanym milom. To, co zostało po raz pierwszy opracowane dla pojazdów użytkowych i ciężarowych, jest obecnie udostępniane publicznie do użytku pojazdów osobowych. Jedyną rzeczą lepszą niż oszczędzanie pieniędzy jest ich zarabianie, kiedy twoi przyjaciele i rodzina oszczędzają pieniądze. Govvi stworzyło system nagród dla tych, którzy chcą po prostu zarobić kilka dodatkowych dolarów każdego miesiąca. I dla tych, którzy szukają rezydualnego miesięcznego dochodu w pełnym wymiarze godzin. Możesz zarabiać i oszczędzać z Govvi, więc kup swoją pierwszą paczkę tabletek i dołącz do nas.